Akcja Animacja! Międzynarodowy i międzyszkolny konkurs dla młodych twórców kreskówek powraca do Cartoon Network. Jeśli macie pomysł na zupełnie nową, odlotową kreskówkę, to przyślijcie go nam w formie prostego komiksu. 12 do 20 prostych rysunków. Nie zapomnijcie podać swojego imienia, nazwiska i adresu. Pamiętajcie również, że każda praca musi być podpieczątkowana przez waszą szkołę. Tak jest! Wasze szkoły też wygrają nagrody. Ze zwycięskich prac stworzymy prawdziwe kreskówki, które pokażemy na antenie Cartoon Network w galowym pokazie prowadzonym przez małego geniusza Dextera. Ale to nie wszystko. Również do wygrania dla was i dla waszych szkół te oto wspaniałe nagrody i torby z gadżetami Cartoon Network. Więcej informacji już za chwilę tylko w Cartoon Network.
Reklama.
Chupa Chups. Przyjemność lizania.
Mermaidia. Tu każda syrenka mały sekret ma, gdy chce, zmienia kolory, wśród morskich fal bawi się. Włosy zmieniają kolor. Nowość Barbie, syrenki zmieniające kolory w zimnej wodzie. Lalki sprzedawane oddzielnie.
Sizzlingers! Magiczna piana i super zabawa! Wrzuć torebkę do ciepłej wody i wow! Sizzlingers! Znajdziesz dwie lub trzy figurki bohaterów Marvela. Możesz nimi grać lub zebrać całą kolekcję Sizzlingers. Marvel Heroes od Cobi.
Reklama.
Diamonds and rubies, emeralds.
Emeralds and pearls, 24 karat gold. Gilt edge investments. These are my best friends. Still hot loves was a
Czy macie pomysł na nową odlotową kreskówkę do konkursu Cartoon Network Akcja Animacja? Przysyłajcie pracę na adres Cartoon Network PR, ulica Nowogrodzka 68, 02014, Warszawa. Lub wejdźcie na stronę cartoonnetwork.pl, gdzie ściągnąć możecie specjalną broszurę. Pamiętajcie, pracę przyjmujemy do 23 czerwca. Na pracach musicie podać swoje imię, nazwisko, adres i oficjalny stempel szkoły.
Może mi ktoś pomóc, proszę.
W tej chwili jest tu kto?
Frajer.